Witamy serdecznie w Korona TV na obozie w Kleszczowie, gdzie Korona pracuje nad formą na przyszłą rundę wiosenną. Z nami jest Paweł Zawistowski, nowy zawodnik Korony Kielce. No, spotkaliśmy się teraz między treningami. Powiedz, czy już czujecie to, że te 3 dni na tym zgrupowaniu mocno trenujecie?
No zgadza się, no witam serdecznie. Trenujemy ciężko, bo trenujemy 3 razy dziennie. To jest taki okres, że te treningi są najcięższe, także każdy z nas odczuwa jakieś zmęczenie i po prostu no, w tym okresie nie da się jakoś tam, kto się nie przyłoży, to potem nie będzie miał sił w lidze, także trenujemy bardzo ciężko i wiemy, że po prostu to przyniesie efekty w sezonie.
To jest taki specyficzny okres przygotowań, bo jest mało zajęć z piłką, więcej jest biegania i ćwiczenia na siłowni. To na pewno jest bardzo ciężkie dla was.
No tak, no każdy lubi zajęcia z piłką i tego czasu chciałby spędzać jak najwięcej na boisku, no ale jest taki okres właśnie zimowy, że trzeba go po prostu przejść i trenować bez piłki tak samo, no, nad siłą, nad wydolnością i wiemy, każdy ma tą świadomość, że po prostu musimy to przepracować jak najlepiej, żeby potem nie było żadnych problemów, żeby gdzieś tam przytkało na boisku, także no, ten okres jest bardzo ważny i po prostu robimy to, co nam trener każe i tyle, nikt nie marudzi, nie narzeka, także wszystko jest okej.
Jakbyś mógł powiedzieć, jak wygląda taki typowy dzień na obozie, tym pierwszym przygotowawczym?
No rano wstajemy, bieganie, potem mamy o 7 rano wstajemy, mamy bieganie, potem śniadanie, potem jest odprawa, co będzie na treningach, trening siłowy, potem wychodzimy na siłownię oczywiście o 10, potem wychodzimy na boisko, obiad 13, potem o 17 idziemy na trening na halę i potem jeszcze jest kolacja, odprawa, od nowa i to wszystko.
Dosyć taki napięty plan widać.
<laughs> No zgadza się, no ale no taki okres jest po prostu i nikt nie narzeka, wszyscy pracują, także no cieszy to i naprawdę fajna, fajna grupa, fajna atmosfera jest, także po prostu ten okres trzeba przeżyć.
No właśnie, jesteś nowym zawodnikiem w zespole. Wiadomo, że się musisz wszystkim jeszcze poznać. Jesteś już 2 tygodnie. I tak powiedz mi, czy takie twoje wyobrażenie tej Korony, tak jak widziałeś w telewizji, jest takie teraz, po tym okresie? Czy to jest to samo, to co myślałeś, czy jednak ten zespół jednak się różni troszeczkę?
Nie no, takie pierwsze wrażenie miałem takie, jakie miałem, że właśnie to jest taka drużyna, która ambicją i wolą walki dużo meczy wygrała i wydaje mi się, że nic się z tym nie zmienia, po prostu muszę się do tego przystosować, bo wiadomo, no mi jako nowemu człowiekowi Trzeba poznać te wszystkie, bo każda drużyna ma praktycznie inną taktykę i trochę inaczej gra. I trzeba się przestawić po prostu z tamtego grania na to i to nie ma problemu. No, mamy po to okres przygotowawczy jeden, drugi, żeby to wszystko załapać, żeby to funkcjonowało jak najlepiej, bo na razie muszę się zgrać z chłopakami, poznać właśnie, kto lubi piłkę dostać do nogi, kto dostać na dobieg i to wszystko są takie kruczki, które no, my z czasem poznajemy, tak? Także no, czym więcej gramy tych spotkań, tych gierek kontrolnych z zawodnikami, tym lepiej się poznajemy i tyle, no ale bardzo, bardzo fajnie. Takie samo wrażenie, jakie miałem pozytywne, mam cały czas do tej pory i cieszę się, że tu trafiłem i z biegiem czasu po prostu chcę wywalczyć swoje miejsce w składzie i tyle, no co mogę więcej <laughs> powiedzieć. To będę starał się walczyć o swoje i pokazywać w sparingach. No, na początku ten sparing nam nie wyszedł, aczkolwiek no, postaramy się w następnych meczach udowodnić, że inaczej. Wiadomo, że to jest inny okres dla nas, ale nie ma się czym tłumaczyć, po prostu musimy wyjść na boisko i robić swoje.
Mhm. Tak powiedzieć bardziej pod względem sportowym, a tak względem charakteru, jak to wygląda?
Też wygląda bardzo dobrze, także no, jest grupa starszych zawodników, która trzyma wodza i podpowiadają jak mogą, doradzają, także nie ma z tym problemu. Ja się cieszę, jak ktoś mi zwraca uwagę, mówi, podpowiada, bo wiem, że chce dla mojego dobra jak najlepiej, także ja się nigdy w życiu nie będę obrażał na starszych zawodników, jak mi ktoś pójdzie, podpowie albo skrzyczy mnie czy coś tam, także nie ma, naprawdę, ja się cieszę, jak takie sytuacje się zdarzają, bo ja wiem, że on wtedy chce mi pomóc, zwraca na mnie uwagę. Jeżeli by coś tam, nie wiem, nic się do mnie nie odzywał albo coś, no to różnie to można było odbierać, ale no mówię, tutaj nie ma z tym żadnych problemów, każdy z każdym się dogaduje, także starsi zawodnicy pomagają na boisku i wymagają tego tak samo ode mnie, gdzieś tam jak ktoś jest lepiej ustawiony, lepiej ten, no to też chcę, żebyśmy sobie pomagali, a poza boiskiem super jest naprawdę fajna atmosfera wszędzie. Kto to ten, to zawsze na kolacjach, no to wszędzie razem siedzimy i zawsze wszyscy razem żartują, nie ma tak, że pięciu pójdzie tam, pięciu tu i takie grupki się tworzą, tylko wszyscy razem siedzimy.
A ktoś ci tak najbardziej pomagał w tej aklimatyzacji w nowym otoczeniu?
No jest tu, powiem szczerze, że cała drużyna mnie dobrze przyjęła. Na początku wiadomo, że tych ludzi bardziej, których znałem wcześniej, także Lisu, Golo, podziękowania dla nich, no Paweł Stan akurat był kontuzjowany, nie? Także mało ten, ale i z Janotką się dobrze dogaduję i z nowym właśnie, z małpą, z ksywką małpą oczywiście, także z Sierpikiem jestem w pokoju, który też do tej pory super się dogadujemy, także no mówię, no mógłbym wymienić i wymienić, bo naprawdę nie zobaczyłem kogoś takiego, który bardzo nieprzychylnie patrzył na mnie albo coś z byka i nie wiem, I nie cieszył się albo, nie wiem, dawał mi do zrozumienia, że nie chciałbym, żebym tu był albo coś takiego, także cieszę się naprawdę i tyle. No, szczególne podziękowania, no to mówię, na początku Lisu Golo tak wdrążali mnie w to wszystko, Korzeń też bardzo fajnie się zachowuje, też w porządku. No, szczerze mówiąc naprawdę, nie ma kogoś, na kogo mógłbym się poskarżyć, że coś tam, że ten, także wszyscy w porządku, z Sierpikiem bardzo dobrze się dogaduję, w pokoju jesteśmy z Janotką, z Małpą. No. Nie wiem, mogę wszystkich wymieniać w drużynie i to naprawdę, bo tak jest, to nie jest tak, że ja sobie wymyślam coś, że chcę się komuś podlizać czy coś, tylko po prostu jest taka atmosfera, że wszyscy razem się trzymają i jest okej.
W Koronie mogłeś już być półtora roku temu, bo miałeś propozycję. Dlaczego wtedy jednak zaryzykowałeś i poszedłeś do pierwszej ligi? Bo to jednak było takie ryzyko, klasa niżej, no i właśnie nie awansowałeś najpierw z tym Zawiszą do Ekstraklasy.
No zgadza się, no był temat Korony, aczkolwiek no wtedy coś tam nie wypaliło, nie wiem, nie wnikam w to. Tyle, no potoczyło się jak potoczyło, nie mam do nikogo pretensji, po prostu nasze drogi się nie zeszły i ja nie żałuję czasu spędzonego w Zawiszy, bo tam no szkoda tylko mi tego, że nie awansowaliśmy, no bo ogólnie też fajny okres tam przeżyłem i nic poza tym, no nie mam co dodawać, no po prostu tak wyszło.
W Zawiszy byłeś doceniony przez kibiców, szczególnie w tym ostatnim okresie zostałeś wybrany najlepszym zawodnikiem tego zespołu przez kibiców. Widać, że potencjał był cały czas bardzo duży.
No tak, ale to ja mam akurat taki charakter, że po prostu muszę się trochę wdrążyć. To nie jest tak od razu, że wejdę w drużynę i będę grał to samo od początku do końca, także no fajnie jest, że akurat jest taki okres, że mam na to czas, żeby po prostu z wszystkimi się poznać i lepiej się zgrać na boisku. Także cieszę się, że po prostu kibice Zawiszy mnie docenili. Dziękuję im za to, ale no mówię, no ten etap już jest zamknięty za mną. Teraz muszę zrobić wszystko, żeby wywalczyć sobie miejsce w składzie w Koronie i żeby tak samo prezentować się w Koronie, jak nie lepiej, no bo wiadomo, że wymagania są już większe.
Nie masz takiego wrażenia, że coś ci uciekło przez te półtora roku, że nie dałeś się namówić trenerowi Ojrzyńskiemu wtedy na ten transfer?
Ale to nie jest tak do końca, że nie dałem się namówić, bo tam dużo innych sytuacji było, że ten transfer nie doszedł do skutku, dlatego ciężko mi jest cokolwiek mówić, bo naprawdę no, tam wtedy była tego sytuacja typu, że ja byłem też zawodnikiem Jagiellonii i Żebym trafił do Korony, trzeba było mnie wykupić, a ja nie wiem, jakie tam sumy w ogóle padały, także to nie był taki prosty temat, że po prostu trener mnie chciał, ja bym przyszedł i to byśmy zamknęli, także to nie jest tak, że ja się nie dałem namówić, tylko ja tam byłem po słowach i z Zawiszą, i z Koroną. W pewnym momencie po prostu Zawisza bardziej nalegała na to, Korona wstrzymywała decyzję i tak wyszło.
Ty już się spotkałeś z trenerem w Zniczu Pruszków. Mam takie dlatego pytanie, czy on się zmienił od tego momentu, w którym ty pracowałeś i teraz, jak teraz z nim teraz pracujesz?
Wie pan co, no to było około 5 lat temu, także no, trener był na początku swojej kariery, przygody z trenerką. Ja jestem na początku <laughs> pracy z Koroną, ale no mówię, wtedy też byłem na początku i to też żeśmy inaczej postrzegali, pracowaliśmy całą rok czasu i mówię, no trener zawsze był taki stanowczy i widzę, że pod tym względem się nie zmienił, także no charakter chyba ten sam, wiem, czego wymaga od drużyny, wymagania takie same były w Zniczu też, musieliśmy harować, zasuwać na całym boisku po prostu. Przygotowanie fizyczne jest ciężkie, ciężki obóz <laughs> przygotowawczy, także no nie wiem, nie, za krótko teraz tu jestem, żeby po prostu zobaczyć, czy trener się zmienił, czy się nie zmienił i na pierwszy rzut oka jest taki sam, także no wiem, czego wymaga, prosto zasady swoje przekazuje, także no każdy wie, na czym stoi, tak?
Mhm. Taryfy żadnej ulgowej na pewno nie będzie od trenera, dlatego że znacie z poprzedniego klubu.
A szczerze powiem, że ja bym nawet tego nie chciał, bo no to, że mnie zna z poprzedniego klubu, to tak większość zawodników gdzieś z nim pracowało i się trafiało, także ja nawet nie chcę czegoś takiego słyszeć, ani nie chcę od trenera żadnej taryfy ulgowej, po prostu sam będę musiał zasuwać, pokazać na sparingach, żeby to miejsce sobie wywalczyć na treningach i tak dalej, także jak usiądę na ławce, też się nie będę obrażał, ani nie wiem, chodził odąsany i narzekał, tylko po prostu no, jesteśmy drużyną i pracujemy wszyscy na to, żeby drużyna miała jak najlepszy wynik, także żadnej taryfy ulgowej nie chcę, nie wymagam, ani po prostu <laughs> będę zasuwał tak jak każdy zawodnik drużyny i będę chciał wywalczyć swoje miejsce w składzie.
Mhm. Powróćmy jeszcze na chwilę do przeszłości troszeczkę dalszej, do Arki Gdynia. Wiesz, że masz taki troszeczkę dług wobec Korony.
Mianowicie ta bramka, tak?
Tak, dokładnie. Chodzi mi o rok 2010, to był chyba listopad i Korona przyjechała do Gdyni na mecz z Arką. Co się wtedy stało?
No, wygraliśmy 2-1. Wygraliśmy, mówię, w sensie, że byłem wtedy w zespole Arki. Wygraliśmy 2-1, no i strzeliłem bramkę chyba na 2-1.
Także no co, no to było po prostu, ja grałem <laughs> dla zespołu tamtego, no akurat się udało, nie? No a mówię, no może i jest jakiś dług, także no postaram się w tym sezonie też coś strzelić i może jakoś to się zeruje.
To poznajmy teraz troszeczkę Pawła Zawistowskiego prywatnie. Co robisz, jak nie grasz w piłkę?
Co robię? No lubię bardzo pruskie góry. Jeżeli jest jakiś okres taki wolnego, to lubię jechać w pruskie góry, chodzę po górach, także no to jest takie moje hobby. I to mnie bardzo cieszy, tam się relaksuję, wyciszam od wszystkiego, praktycznie niepotrzebne mi telefony, telewizory, ani nic i to jest fajne. A tak jak tu na obozach siedzimy, to no co, no słuchamy muzyki, tego czasu nie jest za dużo wolnego, to tam jakieś turnieje na PlayStation, FIFA czy w jakiejś, no głównie FIFA gramy, no ale mówię, no to posiedzimy w parę chłopaków, pośmiejemy się i wtedy też fajnie czas spędzamy, także no, a tak to mówię, no głównie to polskie góry, filmy, jakaś dobra muzyka, także takie typu zainteresowania.
Mhm. To kto najlepszy jest w tym graniu w FIFA u was?
Oj, to się różnie zmienia, ale mój kolega z pokoju to jest naprawdę wyjątkowy model, Sierpik jest chyba najlepszy jednak w tą grę.
To widać, że musisz z nim trenować bardzo dużo, a tobie jak idzie?
I idzie średnio, średnio, także no ja grałem zawsze w PS-a i tak muszę się trochę przestawiać, ale mówię, no wszystko jest fajnie, no najważniejsze, że jest atmosfera, że się można pośmiać, posiedzieć trochę tam, nie wiem, w czterech, w sześciu i się pocieszyć, a kto wygra, kto przegra, to tam można tylko potem poszydzić jeden z drugiego i tyle. A tak to mówię, no bardziej chodzi o to, żeby tam gdzieś pogadać, pośmiać.
Dzięki wielkie za rozmowę.
No, dziękuję.
<laughs>